Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym nowym filmie. Jesteśmy dzisiaj w Nadleśnictwie Międzychód, w okolicach jeziora Tuczno, w takich żyźniejszych lasach. To jest las akurat olszowy, olchowy, ols, który widzimy, mimo że mamy teraz aktualnie sierpień, mamy popołudnie, jest temperatura powyżej tak trzydziestu stopni, a tutaj pięknie utrzymuje się woda na powierzchni. Woda ta pochodzi częściowo z opadów, częściowo yy, z rozlewisk yy, Strugi Dormowskiej, która tutejsze lasy zasila woda. Ona przepływa sobie właśnie przez jezioro Tuczno, przez jezioro Winogórskie, wcześniej przez jezioro Gorzyńskie, Gorzyckie i tak aż płynie do Muchocina, gdzie uchodzi do Warty. Tutaj podejdziemy troszkę bliżej tej wody i widać tutaj pięknie, jak olsza jest dos- doskonale dostos- przystosowana do życia na takim terenie, ponieważ ona sobie rośnie na takich wywyższeniach, takich kępkach. O, tutaj pokażę system może, bo akurat nie olsza, a wiąz. Właśnie pokażę, jak on jest doskonale przystosowany. Tutaj, tutaj mamy słonie Państwa. Potężne korzenie, które utrzymują go w tym wymagającym siedlisku. Bo tutaj mamy gleby torfowe, czyli raczej słabo jest się w nich utrzymać, żeby drzewo stało stabilnie. A one dają sobie świetnie radę. Właśnie dzięki takim solidnym, rozbudowanym bardzo mocno systemom korzeniowym. Tutaj mamy muszlę ślimaka, zatoczka rogowego. Ja tutaj chodzę po fragmencie, gdzie już wody nie ma. Woda się wycofała trochę, no od dobrych kilku, tak czterech, pięciu dni.
No, mamy sytuację, że nie pada, dlatego ta woda tutaj ucieka. Ale Państwo sobie tutaj widzą, jeszcze tutaj sobie świetnie radzi, świetnie się utrzymuje. Tutaj niedaleko żyją bobry. Na którymś tutaj drzewie widziałem. Tutaj, o, mamy ten wiąz tutaj, o. Mamy widać dawne ślady po, po bobrze. Tutaj mamy to tak zabliźnione bardzo mocno. O, tutaj dawniej, bardzo dawno <laughs> musiał żerować. Tu już mamy, się wszystko zabliźnia. Znaczy zabliźnia, zarasta przez nową korowinę. A tu w drugą, za moimi plecami, czyli odwracając się tu od wody, mamy suchsze siedlisko, gdzie świetnie sobie radzą świerki, dęby, kilka buków też jest. O, taką skarpę. A tu w dołku właśnie jest ten os. Także dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Do usłyszenia w kolejnych filmach. Pozdrawiam serdecznie. Darz Bór.